A my na najbliższym skrzyżowaniu pojedziemy w prawo. Tutaj też będziemy mieli ciekawą sytuację, bo skręcamy w prawo.
A będziemy musieli ustąpić tym, którzy jadą z przeciwka. Jest to spowodowane tym, że tutaj zaraz po skręcie mamy znak ustąp pierwszeństwa i upewniamy się, że z lewej strony nam nic nie jedzie. Od lewej ustępujemy jadącym właśnie pojazdom. W normalnych warunkach, gdyby tego ustąp nie było, ten autobus musiałby nam ustąpić i za przejściem dla pieszych musimy się zatrzymać w związku z czerwonym światłem dla tramwaju. Tutaj sobie czekamy, aż przejedzie nadjeżdżający, w tym wypadku z przeciwka, tramwaj. Czerwone światło nam zgasło. Upewniamy się, że nie jedzie z żadnej strony drugi z tramwajów i przejeżdżamy z zachowaniem szczególnej ostrożności przez torowisko.